Spójrzmy na zadanie pierwsze. Mamy wskazać liczbę, która będzie rozwiązaniem takiego równania. Czyli tak, takie szybkie przypomnienie. Jeżeli w równaniu spojrzycie sobie na ten znak równości, tak, znak równa się, to on nam podzieli to równanie na dwie strony. To będzie strona lewa, a to będzie strona prawa. Czyli w naszym przypadku po stronie lewej mamy 2a odjąć 6, a po stronie prawej mamy 15. I jeżeli wyrazy ze strony lewej przenosimy na stronę prawą, albo ze strony prawej przenosimy na stronę lewą, to wówczas zmieniamy znaki. Czyli jeżeli po tej stronie mamy na przykład minus 2, to po tej stronie zapiszemy plus 2. Jeżeli po tej stronie będzie plus 7, to tutaj będzie minus 7. I my chcielibyśmy doprowadzić to równanie do takiej postaci, aby po stronie lewej było tylko to nasze wyrażenie, ten nasz wyraz, który ma w sobie niewiadomą, a po stronie prawej wszystkie pozostałe wyrazy. Czyli zobaczcie, 2a jest po stronie lewej i pozostanie po tej samej stronie, czyli tutaj znaku nie zmieniamy. Teraz patrzymy, czy po lewej stronie mamy jeszcze jakiś wyraz z naszą niewiadomą. No widzimy, że nie. Dochodzimy do znaku równa się, czyli ten znak sobie przepiszemy. I teraz tak, po prawej stronie mamy 15, czyli 15 zostaje po prawej stronie, czyli znaku nie zmieniamy, ale minus 6 było po lewej stronie, a my chcemy tą minus szóstkę przenieść na prawą stronę. Czyli jeżeli po lewej mamy minus 6, to po prawej zapiszemy dodać 6. No i teraz tutaj wykonamy sobie działanie, czyli musimy dodać 15 dodać 6 to 21. No i 2a można zapisać krócej, czy w innej postaci troszkę, jako 2 razy a równa się 21. No i my nie chcemy wiedzieć, ile jest równe 2 razy a, my chcemy znać po prostu wartość a. Czyli jeżeli mamy tutaj mnożenie i chcemy się tej dwójki pozbyć, to oznacza, że musimy obie strony, czyli stronę lewą i stronę prawą, podzielić przez 2. Czyli tutaj 2a podzielić przez 2 to będzie a, a 21 podzielić przez 2 możemy zapisać jako 21 drugich. No i wyłączmy sobie całości, czyli dwójka w 21 mieści się maksymalnie 10 razy. No i tu nam jeszcze pozostanie 1 druga, a więc to będzie nasze rozwiązanie i taką odpowiedź mamy w podpunkcie B.